Rytuał Mabon dwudziestego drugiego września. W dniu potężnego sabatu Mabon i równonocy jesiennej, dwudziestego drugiego września, otworzą się bramy niezwykłej energii, która pojawia się tylko raz w roku. To właśnie wtedy przeprowadzę rytuały pełne magii i mocy, aby wspomóc Was w realizacji pragnień i odzyskaniu równowagi w życiu. Święto Mabon nazwane zostało imieniem walijskiego bóstwa, Mabona, syna Matki Ziemi, bogini Modron. To czas, w którym światło i ciemność spotykają się w doskonałej harmonii, a wibracje męskie i żeńskie, duchowe i materialne, wewnętrzne i zewnętrzne tworzą pełnię, boską równowagę. Jeśli czujesz, że pragniesz spokoju, uzdrowienia, siły do działania, wsparcia w miłości czy finansach, energia Mabon jest ku temu najlepsza. To czas, gdy twoje intencje mogą rozkwitnąć tak samo, jak ziemia w swojej obfitości. Na przestrzeni lat pomogłem już dziesiątkom tysięcy osób, które dziś cieszą się spełnionymi marzeniami i rozwiązanymi problemami. Ty również możesz dołączyć do tej społeczności i otworzyć się na przepływ dobra oraz magii. Dołącz do kręgu szczęśliwców i pozwól, abym otworzył dla ciebie drogę do równowagi, szczęścia i spełnienia. Aby wziąć udział w rytuale, napisz do mnie w wiadomości prywatnej. Zapisy trwają do dwudziestego drugiego września, do godziny dwudziestej drugiej. Wróżbita Łukasz Wencka.